Hej, ludziska, tutaj Blacka, to jest Enter the Gungeon. I ta muzyczka jest po prostu cudowna. Powiedziałbym, że to jest pierwszy odcinek, bo to teoretycznie jest pierwszy odcinek nowej serii. Lecz, no, już odcinek z, te, z tej gry się pojawił, tak zwany jednostrzałowiec. Nagrałem i no, widać teraz w propozycjach na grę, którą mógłbym nagrywać, pojawia się właśnie ta gra, więc z chęcią zagramy. Zagramy sobie tutaj, zagramy, myślę, podstawową postacią. Zobaczymy, jak się nią gra. Yy, mam tutaj specjalny charakter, powiedzmy, tylko i wyłącznie dlatego, że mam pada jeszcze i mógłbym aktywować w, tym, w ten sposób drugą postać. Oczywiście tutaj nie, jeszcze nie mam wstępu, prawda? Tak, jeszcze tutaj nie mam wstępu, bo to jest sam początek gry. Więc zacznijmy od jako tako startowej fabuły. No, ogólnie znaleźliśmy się w, w Gungeonie, lochu broni, tak? Tak przynajmniej jest według nazwy. Przechodzimy sobie przez drzwi. To jest nasz mistrz, powiedzmy, za pomocą E właśnie kontaktujemy się ze wszystkim. Mamy, o, tak to ujmę, interakcję. Za pomocą E możemy również przewracać stoły. Też bardzo fajny bajer. Beczki też można przewracać. Taki sobie bonusik. Za pomocą prawego przycisku myszy będzie można przeskakiwać. No właśnie. E, zaczynajmy. Start. Ok. Z pomocą prawego przycisku myszy można robić dodge, czyli taki powiedzmy przewrót. Przewrót daje nam opcję chwilowej nietykalności. Takie soulsowe powiedzmy troszeczkę. No ale cóż. Można też przeskakiwać przez różne rzeczy. No, jak to jest przeskok, to raczej można przeskakiwać. No ale co ja się znam? Co ja się tam znam? Co mi chcesz powiedzieć? E, ta, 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 aha, muszę użyć po prostu ślepaków. E, ślepaki to jest kolejny fajny bajer, który pozwala zablokować nam... Tak, tak, za pomocą Q jestem tego świadom. Pozwala zabić tak jakby wszystkie lecące aktualnie pociski. Zabić, unieszkodliwić. O, unieszkodliwić to odpowiednie słowo. E, Okej, czy już dostaniemy naszą broń? Oto twoja broń, jej! I czy to jest... Tak! Miotacz grosz... Grochu? Serio? Grochu? Tylko grochu? Okej. To jest przeciwnik. I tak. Przeciwnicy, jesteśmy w lochu broni. Strzelamy z broni w amunicję, która strzela do nas z broni.
Broniocepcja. No ale cóż. Gra sama w sobie jest zarąbista i to mi się strasznie podoba. E, Okej, kolejni. A, nalajcie. E, można przewracać stoły głównie po to, żeby robić sobie covery. To według mnie to słabo działa, to znaczy nie nauczyłem się korzystać z tych coverów w stu procentach. Okej, fajnie, fajnie, udało się, możemy lecieć dalej. Zarąbiście, można teraz za pomocą tego przycisku się teleportować. Teleportowaliśmy się i możemy zwiedzać dalej. No bla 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 bla, można też znaleźć bossa oczywiście. W tym momencie chyba się zaczyna generowanie takich już normalnych struktur, czyli nigdy nie wiadomo, co się trafi. Na start mamy chyba cztery postacie i nie wiem, czy jest ich więcej. Potem nie, nie dorastałem do tego poziomu, żeby wiedzieć, czy jest ich więcej. Okej, yy, mam lekkie lagi, ale nie wiem, czy to lagi, czy to po prostu gra w ten sposób łapa, łapie teraz przyszłość, łapa, łapała teraz yy, klatki, no po prostu. Nie umiem się wysłowić. Masakra, za dużo pocisków, za dużo wszystkiego, za dużo akcji, za dużo... W ogóle pierwszy odcinek, więc... Yy, to ma być tak jakby chwilowy następca The Binding of Isaac. Powiem, że tamta seria była jak, jakby kluczowa dla tego kanału. No a teraz mamy coś podobnego, co w miarę powinno się wam spodobać. I też ma wiele fajnych rzeczy. Też właśnie ma randomowe itemsy, które się mogą trafiać. Zobaczymy, co nam się tutaj będzie trafiać. Tylko zamiast łez mamy pistolety. Po pierwsze tutaj mamy dwie informacje, możemy też wyciągnąć broń. Dostajemy A K czterdzieści siedem. Jakby, jakby naprawdę standardowa broń, tak. Trafi się bardzo często, w większości gier jest właśnie A K czterdzieści siedem. Dostaliśmy A K czterdzieści siedem, żeby rozwalić bossa. Wchodzimy do bossa, a naszym bossem jest nasz mistrz. Tak, zrobię to. Let's go! Walcz. Zaczynajmy. No to zaczynajmy. No problem. A K czterdzieści siedem jest strasznie celny, dlatego jest w sam raz na ten startowy running z bossem. O, już oberwałem. To było głupie i nie powinienem oberwać w tym momencie? W ogóle? No i poszło. Tak, tak, tak. Udało się, odblokowaliśmy. I możemy zeskoczyć na kolejne piętro. Kolejnego piętra jako tako nie powinno być, tylko powinniśmy, no właśnie. Udało nam się ukończyć tutorial. Jesteśmy w wyłomie i teraz po pogadaniu z nimi możemy wejść do Gungeonu, do lochu Giver. Ogólnie y, celem naszym jest dojście do ostatniego piętra i znalezienie y, spluwy, która jest w stanie zabić czas, powiedzmy przeszłość.
I odwrócenie wszystkich złych wyborów, które dokonaliśmy. Tego, co nam niby zepsuło tam życie, więc no. Cel znakomity, tylko że no może być troszeczkę ciężko, ciężko z wykonaniem tego, bo no dojść na sam dół nie jest łatwo. Zdecydowanie nie jest łatwo. To, co ja tam widziałem po drodze, to jest masakra. Zeskoczmy sobie jeszcze tu i... Znaczy zeskoczmy, no idźmy, bo to jest w dół teoretycznie. Ops. Okej, duszek. No, duszek akurat jest dość, dość ciężki do zabicia, bo nie dość, że dużo strzela, to jeszcze na dodatek ma... Hmm. Białą katar i to jest problematyczne teraz. O, Jesus. Jeszcze na dodatek może się teleportować i to też bardzo ciekawa umiejętność, której my raczej nie posiądziemy. Chociaż fajnie by było taka opcja teleportacji raz na jakiś czas. Chciałem dokończyć, że bronie tutaj, które mamy, są odpowiednikiem Isaacowych łez. Tylko że my tutaj, na przykład ta, ta nasza startowa broń ma nieskończoność amunicji. Bardzo fajny bajer, ale za to ma mały damage, mały shot speed i tak dalej. Są lepsze bronie, które możemy znajdować później. One mają ograniczoną opcję, o, ograniczoną ilość amunicji. No i no, no, to już jest troszeczkę inaczej niż w Isaacu. Okej, jest tu też... Uuu, jak się ładnie skampili. Chyba dodali im troszeczkę inteligencji. Jakby co, to jest wersja od razu z D L C-kiem i z aktualizacjami, więc powinno, powinno wszystko działać, śmigać i powinno być pięknie. Wow, tu jest hardkorowo. Jakby lekko. Nie wiem w ogóle, czy do tej gry wyszedł jakiś D L C. Ale ponoć jest z D L C-kiem. Z bardzo <clears throat> wiarygodnego, legalnego źródła. Tak. Wierzmy w to. No już trzy ślepaki mogą się przydać w przyszłości. Z tego, co zauważyłem, to w grze również są secret roomy, które trzeba otwierać za pomocą ślepaków. Tylko dla mnie to jeszcze jest czarna magia, żeby wyhaczyć taki secret room. Nie wiem, czy on się czymkolwiek różni. Czy go trzeba brać na logikę, czy jak. Czasami nawet jeśli wiedziałem, gdzie on jest, nie umiałem najzwyczajniej do niego wejść. I to takie troszkę problematyczne. Troszkę minimalnie. Okej, teraz idziemy tędy i powinniśmy dostać nową broń. Tak, możemy dostać nową broń albo jakiś item. Teraz dostaliśmy item. Czym jest nasz item? Oczywiście otwieramy nasz quest book, powiedzmy. Dostajemy nowe wpisy w nim. A, dostaliśmy nową broń? Czyżby? Czyżby, czyżby? Tu była jakaś specyficzna broń. I to bardzo specyficzna broń. Ale dobra, nieważne. Tutaj mamy nasze pierdółki. Yy, I to jest...
Wystrzeliwuje dodatkowe pociski, okej. A, czyli raz na jakiś czas po prostu leci taki specjalny przy-, specjalny pocisk, nie przycisk. Jesus. Nie umiem się wysłowić, to jest masakra. Ale cóż. W grze również jest sklep, więc zapewne za niedługo dojdziemy do jakiegoś sklepu. I wam zademonstruję, o co come on w sklepie. No to ogólnie można kupić broń, jakiś dodatek typu właśnie to, co przed chwilą znaleźliśmy. Lub ewentualnie można sobie kupić, no, życie, bądź ślepaki, bądź coś tego typu. O, znaleźliśmy życie. Szczerze mówiąc, o, z, z, zostawiłbym je na razie. Tutaj mam sklep. Zastrzeżenie w sklepie, ceny są podwyższane, a potem zaczyna atakować nasz sprzedawca, więc to troszkę problematyczne. Tutaj mamy jakiś pistolet, który jest nawet, no nawet, nawet. Podwójne widzenie, czy to jest dobre? No, myślę, że nie do końca. Weźmy sobie jeszcze tu, teleportnijmy się. Bo jeśli nie znajdziemy dobrej broni na tym poziomie, to ja bym wolał chyba kupić sobie tą broń, która tam jest. Jeśli, jeśli ogólnie, no, nie będzie tam za bardzo... Jeśli, inaczej, jeśli znajdziemy tutaj jakąś dobrą broń, nie taką super gównianą, to sobie to odpuszczę i weźmiemy te podwójne widzenie, zobaczymy, co one robi. Ono robi. Za pomocą spacji możemy użyć naszego specjalnego przedmiotu, oczywiście. Uuu. Wow! To jest epickie! Wow! So epic. So epic, naprawdę. Wow, mogę bić dwóch naraz, jeśli dobrze wyceluję. Świetne! Świetna broń! Wow, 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 wow. Myślę, że to odpowiedni moment, żeby zebrać teraz nasze życie z powrotem, które jest tutaj. Ładnie, grzecznie powinno czekać. Czasami też się pojawiają złodzieje na mapce, więc trzeba uważać i nie zostawiać żadnego itema. Żadnego, dosłownie nic. I teraz tak, ten pistolet skałkowy, który raczej nam nie będzie potrzebny, albo to. Albo klucz. Myślę, że na razie buteleczka wygląda najlepiej. I zobaczymy, co ona tutaj nam daje. To jest kolejny item, który jest na, powiedzmy, na spację. O.
Podwaja szybkostrzelność broni na jakiś czas. To dobre. Lecimy teraz sobie do bossa. I myślę, że na tą broń nie, nie przyda się za bardzo szybkostrzelność. Mewa Gatling Guna jest naszym bossem. Zarąbiste nazwy, nazwy tutaj w ogóle są, ale no. No cóż, no co zrobię, nic nie zrobię. Zarąbistość. Przyleciała. Jeszcze takie bang teraz. O! No i po prostu Mewa Gatling Guna. Z naszą super bronią, powiedzmy. Spróbujmy ją na razie z tego lać. Ile to jest życia zabiera? Olbrzymie ilości. Genialne. Nie wiem, jak sobie z tym poradzi. Holy shit! To jest czasowy upgrade, więc muszę go wykorzystać jak najlepiej potrafię. Yeah! Kizy z całym życiem, które stracę w ten sposób. Po prostu musiałem go wykorzystać. To był taki wewnętrzny przymus. Teraz go kruczki zabiorą. Heksabroń, co to jest? Co tu za rzeczy mi dropią? Jesus, tak jeszcze dobrze nigdy nie było. Okej. Jak to strzela? Wow! Tu powiedzmy mamy taką porządną snajpę, która będzie potrafiła robić cuda. Okej, mamy drugie piętro. Strasznie dobrze nam poszło jak na ten pierwszy raz. Weźmiemy sobie oczywiście tą broń na razie. Okej, mamy amunicję. W sam raz na tą broń. Mamy teraz sto procent amunicji na tej broni. Możemy robić wszystko, co nam się żywnie podoba. Yy, I nasze, powiedzmy, itemy na spację odładowują się za zabijanie przeciwników. Bardziej za robienie im damage'a ogólnie. I to, to nawet fajny bajer. Już wszyscy? A, jeszcze jakieś granaciki. Jakieś strzelby, więcej granatów.
Mógłbym grać na padzie, ponoć się gra na padzie lepiej. Jakoś nie odczułem tego, żeby się grało lepiej. Nie, ale to wszystko kwestia przyzwyczajenia. Mamy tutaj łuskę, specyficzną łuskę, która no wygląda ciekawie. Ciekawe, jaki efekt nam daje, bo jeszcze nigdy mi się nie udało jej kupić. Eee. Technika stół wzrostu. To jest jakiś bonus do przewracania stołów, to ogólnie stoły dają nam różnego typu bonusy. Eee, mógłbym wziąć też klucz. I klucz raczej wezmę. To jest dobra rzecz. Okej, tam jest nasze zejście. Tu jest... Co tu jest? To jest klatka. Potrzebujemy specjalnego klucza, żeby to otworzyć. I w ten sposób odblokujemy sobie sklep ogólnie. Więc no, trzeba się postarać. Może na tym piętrze uda nam się to zrobić. Przynajmniej taką mam nadzieję. Bo nie zawsze jest szansa, że ten klucz dropnie. Widzę teraz jeden minus tej broni. Ona strasznie y, zasłania, powiedzmy, pole widzenia. Trudniej przez nią trafić. Trudniej przez nią zrobić unik. Ale cóż, trudno. Okej, jeszcze tego ubijemy. I jeśli zostanie nam jedna kostka, to myślę, że po prostu w nią z groszków poprujemy. No i gites. Dostaliśmy koktajl Mołotowa. To ciekawe. Chyba wytrychy sobie odpuszczę. A koktajl Mołotowa sobie zachowamy na bossa. Bo koktajl Mołotowa też jest bardzo fajnym bajerem. Ale na razie bym wolał, żeby nam się y, to troszeczkę naekspiło. Sweet. Złoty klucz. Właśnie tego potrzebuję. Okej, bang. Poleciał pocisk. Teraz tego ubijamy. I teraz tak. Y, amunicja jeszcze nie. Złoty klucz. Jest! Mamy! Klucz do celi. I teraz możemy iść do tamtej celi, odblokować sobie właśnie sprzedawców. No i co no? Kolejna rzecz zyskana. Co to jest? Aha, mamy tutaj szczura gryzonia. Yy, czyli nie mamy już amunicji, no spoko. Właśnie o to mi chodziło. Czasami się trafia złodziej, który nam podpierdziela wszystkie rzeczy. I to nie jest zbyt miłe, ale co tam, trudno. Tutaj możemy teraz wejść i zobaczyć, co tutaj nam wpadnie. Hello!
Tak, udało nam, udało mi się was uratować, jej. To, to coś jest mało rozmowy, rozmowy na ogólnie. Mogę teraz to zostawić i iść dalej przed siebie, zobaczyć, co mnie czeka. A oni, powiedzmy, się jeszcze pojawią. Tak to ujmę. Uuu. Odejdź. Ofiara, powiadacie. Rozumiem, że muszę wskoczyć w kolce. Nie wiem, co się wtedy stanie. Może dostaniemy jakiś item, może coś fajnego się stanie. Kto wie. Zobaczymy, jak będziemy mieli troszeczkę więcej życia. Okej, kolejne naboje. To są dość, dość ciężkie do zabijania naboje, jeśli się nie stoi do nich przodem. Jeśli się stoi przodem, to nie są w ogóle zagrożeniem. I to fajne akurat. E, przydałaby się jakaś broń albo życie. Albo broń, albo życie. Albo jakiś nowy bajer do broni typu, nie wiem, dwukrotna prędkość przeładowywania. O, teraz sobie możemy to doładować na sto procent. Czemu by nie? Tutaj mamy długi korytarz. I coś tu mamy. O, przeciwników! Któż by pomyślał? Czy ktokolwiek by się spodziewał przeciwników w lochu Giver? Hmm, nie sądzę. E, co tutaj jeszcze? Tutaj jeszcze mamy, tak, z powrotem tamten pokój muszę odwiedzić i zobaczyć, co to tam będzie. Mamy tylko jedno serduszko, to mnie trochę boli. E, tutaj mamy sprzedawcę. Teleportujmy się na razie do sprzedawcy. Zobaczmy, czy on sprzedawał życie. On sprzedawał życie. I to się opłaca akurat w miarę. I spróbowałbym zobaczyć, o co chodzi z tą ofiarą. Tak, zobaczymy, o co chodzi z ofiarą. Domyślam się, że muszę skoczyć. Nie, nie muszę skoczyć. Czyli to była tylko moja głupota, tak? No dobra, jeśli tak ma być, to tak będzie. Hops. I hops. I co teraz? Tutaj nam jeszcze jeden pokój został, więc... Boss, okej, mamy bossa, mamy też tutaj jeden do zwiedzenia pokoik, który będzie zakręcał, który zapewne będzie leciał gdzieś tędy, żeby odblokować nam to przejście. Zobaczymy zaraz. Tutaj oczywiście kolejny item zwinęli. No trudno, bywa. Co zrobię? Nic nie zrobię.
Oh shit, to jest genialne. Ta broń jest genialna. I trafić coś takiego przy pierwszym podejściu. Sweet. Specjalnie jeszcze w to wcześniej nie grałem. W sensie jakichś specjalnych rozgrywek, bo teraz mam wyczyszczone save'y, wszystko. No i no... Tyle szczęścia na start to jest coś. Okej. Mogło zaboleć lekko. No cóż, trudno. Kostka mięsa. Nie! Głupio się dałem załatwić. No trudno. Ale, ale już odblokowaliśmy sklep. To jest niesamowite, jak dobrze nam poszło. Wychodzimy sobie w tym momencie. O, graliśmy tą postacią. Jeszcze będę musiał spróbować tej postaci, która oczywiście jest przegenialna, a potem spróbuję sobie tą i oczywiście tą. Dobra, na razie możemy... O, wybierzemy sobie tą postać. To jest nasz mędrzec, powiedzmy. A tutaj... Pam, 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 pam. Na lewo powinno się odblokować przejście. Oh yeah! I mamy sklep, w którym możemy za te dziwne waluty, te takie H, można odblokowywać różnego typu przedmioty. Jakieś karabiny, jakieś bonusy do życia, jakieś inne pierdoły, jakieś magiczne naboje zatruwające. To wszystko wkrótce. Tak czy siak, to by był koniec tego odcinka. Myślę, że seria wam się spodoba. I ja wam dziękuję za oglądanie, zapraszam was do następnych odcinków. No i co no? Bye!